Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie w Robloxa i dzisiaj do tego gościa kupimy sobie albo Flya, albo Ride'a. I ogólnie w tym odcinku wydamy ponad 300 Robuxów, więc słuchajcie, oglądajcie film do końca, a ja już idę kupić potkę do Flya. Chwila. Tylko gdzie kupić potkę do Flya? To... Albo nie, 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 dobra. To pojadę moim pięknym różowym rowerkiem i widzimy się za chwilę. Ja tak jeżdżę po tej mapie, objechałem tą mapę, a to jest tutaj. Dobra. Więc idziemy, chwila. Tutaj chyba, tak. Więc idziemy. Idziemy kupić. Gdzie ja jestem? Co tam jest? Nieważne, co ja się tak świecę. O, kozak. Dobra. 250 co to jest? Nie wiem, dobra. Gdzie są potki na flya? To? Tak, to! Tylko najpierw. Muszę cię nakarmić, poczekaj. Masz burgerka. Patrzcie, jak sobie słodko je. Dobra, nie, dobra, przejdźmy do rzeczy. Czy się bardziej opłaca to, czy to? Dobra, bierzemy tutaj 295 robuxów. Dobra. Uwaga, trzymaj. Jedz. Pij to, znaczy wiesz, co masz robić. Pij to. I co teraz? On ma flya? Tak, ma flya. I mogę na nim latać? <gasps> Mogę na nim latać, jaki on jest szybki. Ej, co jak zrobię tak? Nie! Gdzie jestem? Dobra, ale kozak. Słuchajcie, jeszcze miałem kupić jedną rzecz, ale zapomniałem, co to miało być, <laughs> więc... Chwila. Miałem chwilę. Co ja miałem kupić? A no tak, miałem dzisiaj jeszcze kupić sobie ten stanowisko do lemoniadki. Będę sprzedawał lemoniadkę, więc kupujemy. Okej. Inventory. I co ja mogę teraz z tym zrobić? I chwila, gdzie ja to mam? Tutaj. Jesteśmy w świecie skamerów, więc gdzie 10 dolarów? Macie za dolarka. Kupujcie pyszną lemoniadę. A ja dzisiaj ogólnie to jest mega szybkie. Jak widzicie, ja dzisiaj takim akcentem, chwilka, jak z niego zejść. O. A więc takim akcentem chciałbym zakończyć ten odcineczek. Wiem, że był trochę krótki, ale po prostu OBS mi się trochę zacina i nie chcę, by mi się ten odcinek po prostu jakby nie nagrał. Więc słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja już kończę odcineczek, więc pa pa!